Szkoła Podstawowa numer trzy w Dębicy po raz kolejny włączyła się do ogólnopolskiej akcji Szkoła do Hymnu, organizowanej przez Ministerstwo Edukacji Narodowej.
To już kolejny raz włączamy się w ogólnopolską akcję Szkoła do Hymnu. Przed chwileczką uczniowie, cała społeczność szkoła, szkolna wysłuchała y, montażu słowno-muzycznego po, poświęconego odzyskaniu przez Polskę niepodległości. No, y, włączamy się w akcję. Uczy, co uczy dzieci ta akcja? To przede wszystkim patriotyzmu, pamięci o naszej historii, wielkiej historii, pięknej. I myślę, że dzisiejsza uroczystość to tylko wstęp do uroczystości, w których będziemy uczestniczyć, bo uczniowie są zaproszeni również do wspólnego śpiewania pieśni patriotycznych u sióstr, do obchodów na rynku dębickim, a także jutro bierzemy udział w grze terenowej, no i jeszcze wiele, wiele innych.
Wszyscy uczniowie trójki odświętnie ubrani ustawili się w sali gimnastycznej w dniu ósmego listopada. O godzinie jedenastej jedenaście zgodnie z tradycją zabrzmiał Mazurek Dąbrowskiego, a uczniowie wykonali go z wielkim zaangażowaniem, świetnie przygotowani przez Sylwię Wygonik, nauczycielkę muzyki.
Uważam, że hymn jest bardzo dla nas ważny, dlatego że pokazuje em, bardzo ważne wydarzenia dla Polski, które się działały w ciągu naszej całej historii i pokazuje dla, nie tylko dla młodszych, ale też dla starszych, e, jak bardzo ważne. No dlatego, że to jest nasz symbol też również narodowy.
Powinniśmy znać hymn narodowy, ponieważ możemy okazać ten, tym szacunek dla tych, którzy walczyli za nas, żeby odzyskać niepodległość Polski, naszego narodu.
Wspólne śpiewanie na stałe wpisało się w obchody Święta Odzyskania Niepodległości, łącząc całą społeczność szkolną. Uczniowie nie tylko zaśpiewali hymn, ale także pieśń patriotyczną z wielkim szacunkiem do polskiej historii.